Kwiecień był miesiącem odreagowania na rynkach finansowych po bardzo słabym marcu. Indeks największych spółek w Warszawie WIG20 zyskał 9%. Jeszcze lepiej radziły sobie indeksy małych i średnich spółek, które zyskały kilkanaście procent. Niemiecki DAX zyskał 9%, natomiast indeks największych amerykańskich spółek S&P 500 blisko 12,5%. Czym spowodowane było to lepsze zachowanie rynków? Przede wszystkim wiązało się to z nadziejami na pewnego rodzaju łagodzenie obostrzeń związanych z kwarantanną społeczną, co pozwoliłoby różnego rodzaju biznesom do powrotu do, powiedzmy, w miarę normalnej działalności. Oprócz tego kolejne pakiety pomocowo-stymulacyjne zatwierdzały czy to banki centralne, czy rządy w poszczególnych krajach. No i też na rynkach finansowych panowała taka logika: im gorzej, tym lepiej. To znaczy, jeżeli dane gospodarcze, które napływają na rynek, są słabe, to oznacza to, że banki centralne będą przez dłuższy czas i być może w większym stopniu pomagać finansować dług publiczny rządom, więc te pakiety stymulacyjne po prostu będą jeszcze większe, więc taka logika na rynkach panowała przynajmniej w kwietniu. Które spółki w tym otoczeniu radziły sobie lepiej niż rynek? Było to m.in. X-Trade Brokers. W poprzednim podsumowaniu miesiąca mówiłem, że wyniki 2019 roku pomagały notowaniom w marcu, natomiast w kwietniu spółka zaraportowała zysk za pierwszy kwartał w wysokości 176 milionów złotych. Jest to zysk trzykrotnie wyższy niż spółka osiągnęła w 2019 roku. Tak jak mówiłem, X-Trade Brokers jest taką spółką, która w przypadku zawirowań na rynkach może korzystać ze względu na to, że raz zmienność jest dużo większa i aktywność inwestorów na rynkach finansowych jest większa, a to po prostu sprzyja wynikom finansowym, co widać m.in. w wynikach pierwszego kwartału tego roku. Po bardzo słabym marcu w kwietniu odbiły notowania Rainbow Tours. Ten tour operator zyskiwał na wartości ze względu na przychody, jakie uzyskał w pierwszym kwartale, które były o 11% wyższe niż w analogicznym kwartale 2019 roku. Natomiast w samym marcu przychody tej spółki były niższe o 39% niż w marcu 2019 roku. Warto podkreślić, że sytuacja związana z pandemią koronawirusa najsilniej oddziaływała w pierwszym kwartale tylko w drugiej połowie marca, więc wiele spółek najmocniej odczuje problemy w wynikach drugiego kwartału i tak też może być w przypadku Rainbow Tours, natomiast odbicie było zdecydowanie bardzo mocne.
Mocne odbicie w kwietniu zaliczyło także CCC. Ta obuwnicza spółka wzrastała dzięki temu, że w rządzie pojawiły się zapowiedzi dotyczące tego, że galerie handlowe zostaną otwarte w maju, a to pozwoli funkcjonować sklepom stacjonarnym CCC, które generowały przed pandemią zdecydowaną większość przychodów dla spółki. Oprócz tego sukcesem zakończyła się emisja akcji, która przyniesie spółce około pół miliarda złotych, co pozwoli zachować spółce przyzwoitą sytuację płynnościową. Oprócz tego zostały zaprezentowane wyniki za pierwszy kwartał. Strata w pierwszym kwartale CCC wyniosła ponad 300 milionów złotych, natomiast inwestorzy zdecydowanie bardziej zwracają uwagę na te pozytywne informacje o otwarciu galerii handlowych plus emisji akcji. Które spółki radziły sobie gorzej niż rynek? Były to m.in. banki, a szczególnie Bank Millennium, który najmocniej tracił z tego sektora. Był to siódmy miesiąc spadkowy dla indeksu WIG Banki. Jakie czynniki powodują to, że banki od dłuższego czasu zachowują się dosyć słabo? Jedną rzeczą to są niekorzystne wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a oprócz tego m.in. pogorszenie się sytuacji gospodarczej, co prawdopodobnie wpłynie na wyższe koszty ryzyka w bankach, czyli wyższe rezerwy, a także prawdopodobnie sprzedaż nowych kredytów będzie niższa niż wcześniej, więc to są te czynniki, które potencjalnie obniżają wynik finansowy banków w tym roku. Kolejny słaby miesiąc ma za sobą ZUE, czyli spółka budująca infrastrukturę kolejową w Polsce. Ten trend spadkowy trwa już dłuższy czas i wynika z tego, że po prostu marża uzyskiwana przez spółkę na kontraktach jest bardzo niska, zwłaszcza tych podpisywanych w 2016 i 2017 roku. Spółka osiągnęła w 2019 roku przychody w wysokości prawie miliarda złotych, natomiast zysk netto z tego miliarda złotych to było zaledwie 4 miliony złotych, czyli mniej niż konkurent Torpol. Innym podmiotem, który ma za sobą dosyć słaby miesiąc, jest spółka Famur, a to ze względu na to, że Polska Grupa Górnicza zawiesiła wykonywanie kontraktów związanych z Famurem. Polska Grupa Górnicza jest klientem Famura, Famur jest producentem maszyn górniczych i to oznacza po prostu, że część pieniędzy, która Polska Grupa Górnicza jest winna Famurowi, może zostać spłacona z opóźnieniem, a być może część umów zostanie po prostu rozwiązana, co może negatywnie się przekładać na wyniki Famura, ponieważ Polska Grupa Górnicza jest największym podmiotem górniczym w Polsce i mniejsze zlecenia od tego podmiotu wyraźnie negatywnie przekładałyby się na wyniki producenta maszyn górniczych.
Na co warto zwrócić uwagę w maju? Na to, jak będzie przebiegał proces odmrażania gospodarki w różnych krajach, ze względu na to, że będzie to miało wpływ na to, jak będą mogły funkcjonować poszczególne przedsiębiorstwa i czy będą miały okazję powrócić do działania podobnego jak to sprzed pandemii. Warto też zwracać uwagę na różnego rodzaju wskaźniki ekonomiczne, ale nie tylko na wskaźniki ekonomiczne, bo one często odnoszą się do przeszłości, czyli można powiedzieć, że opisują taką przeszłość sprzed miesiąca, sprzed 2 miesięcy, czasem sprzed kilku tygodni, ale być może warto patrzeć na takie dane bardziej na bieżąco, czyli na przykład na zużycie energii w Polsce, albo być może na ruch na poszczególnych stronach internetowych, bo właśnie tego typu wskaźniki są publikowane nieco wcześniej, mogą wyprzedzać te wskaźniki ekonomiczne i wskazywać wcześniej na sytuację gospodarczą bądź na sytuację poszczególnych przedsiębiorstw, jeżeli chodzi na przykład na wyszukiwanie po prostu nazw poszczególnych podmiotów gospodarczych. Im częściej dany podmiot jest gospodarczy wyszukiwany, tym prawdopodobniej jest większe zainteresowanie klientów tym podmiotem.